My jako Klub Sportowy Górnik Wesoła już działamy od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, tak jest data założenia klubu. No i prowadząc rozgrywki piłki nożnej w wielu grupach wiekowych, począwszy od juniorów młodszych, a skończywszy na czwartej lidze, no pomyśleliśmy, aby stworzyć coś dla seniorów, czyli emerytów, rencistów naszej kopalni, kopalni Wesoła. W związku z tym powstała na początku nieformalna grupa skata sportowego. Od pięciu lat gramy już w normalnych rozgrywkach, aktualnie w trzeciej lidze skata sportowego.
Czy pan gra w skata?
Gram.
W klubie?
Nie w klubie, na internecie. <laughs>
Będziecie organizować tutaj niedługo turniej okolicznościowy.
No, przy okazji obchodów porozumień sierpniowych Związek Zawodowy Solidarność z kopalni Wesoła organizuje turniej. A w związku z tym, że w tym roku zmarł nasz kierownik sekcji skata sportowego Sylwek Noras, w związku z tym jest propozycja, aby na jego cześć, pamięć zorganizować właśnie turniej w ostatni weekend sierpnia skata, skata sportowego tu na terenie Górnika Wesoła. Przy okazji obchodów i festynu, który ma, który ma miejsce corocznie w ostatni weekend sierpnia na obiektach Wesołej Fali.
Macie znakomite warunki, sponsora. Jest szansa, że będą się piąć wyżej w ligach.
No, mamy taką nadzieję, że stworzyliśmy odpowiednie warunki do rozwoju akurat tej sekcji skata sportowego i mamy nadzieję, że, że powoli będziemy grać w wyższych grupach rozrywkowych.
Jakieś osiągnięcia drużynowe, indywidualne?
Turniejowe przede wszystkim, natomiast większych takich osiągnięć nie, nie, nie odnotowaliśmy. Jest to tak młoda sekcja skata, także czekamy na te większe sukcesy.
Mistrzostwa Europy niedługo we Francji. Czy ktoś pojedzie?
No wszystko przed nami. My bardzo ściśle współpracujemy z klubem sportowym skata sportowego Amicus z Giszowca, dokładnie z panem Piotrkiem Czypionką. Także myślę, że ten temat zostanie tutaj omówiony i jakby byli zawodnicy, którzy byliby chętni, czy w odpowiednich kwalifikacjach sportowych do wyjazdu, to jeszcze będziemy sprawę rozstrzygać.
Amicus stara się w oku mieć mnóstwo przyjaciół, pomagać przy, zaprzyjaźnionym klubom, no czego dzisiaj dowodem jest to, iż Państwo gościcie na terenie Górnika Wesoła sekcji skatowej. No i właśnie to za przyczynkiem Piotra Czypionki, pana Janusza Dużego, pana Ryszarda Jędyka. Swego czasu była tutaj taka nieformalna grupa, no i e, dzięki tym trzem panom wszystko to się razem e, sformalizowało. Znaczy mam tutaj na myśli już Piotr Czypionka od strony formalnej, a pozostali panowie, czyli pan Janusz Duży i pan e, Ryszard Jędyk, od strony organizacyjnej bardzo mocno tej sekcji pomagają. Ona w tej chwili zaczyna się a, dość prężnie rozwijać. Mam nadzieję, że ten klub wpisze się na stałe już jak gdyby w historię skata naszego tutaj, powiedzmy, tego okręgu. Mam na myśli Giszowiec, Wesoła, Nikiszowiec, Burowiec, Szopienice. To są te kluby, gdzie wszyscy, niezależnie od tego, jaką mają przynależność, zazwyczaj na te treningi klubowe, które odbywają się w ciągu tygodnia, starają się przyjeżdżać. A jeszcze tak na moment, to też jeśli mówimy o Górniku Wesoła, trzeba wspomnieć o tym, że nie tylko skatem żyje, bo my również jako e, szkaciarze e, jesteśmy kibicami i tutaj właśnie mamy okazję, e, że tak powiem, oglądać na co dzień mecze czwartoligowej drużyny.
Jakieś osiągnięcia?
Powolutku zaczyna się, że tak powiem, zbierać, może to nieładne słowo, ale, ale ekipa, która będzie rokowała duże nadzieje, jeśli chodzi o ligowy byt tego klubu. A w tej chwili zawodnicy mogą się poszczycić tym, iż w turniejach okolicznościowych, między innymi na Wielkim Pikniku w Pszczynie, zawodnik właśnie z Górnika Wesoła zdobył ten zaszczytny tytuł na tym turnieju i myślę sobie, że ci zawodnicy, którzy tutaj przychodzą, rokują te nadzieje, zezwalają na to, aby szefostwo Górnika Wesoła sekcji skatowej mogli patrzeć z wielkim, wielkim optymizmem a w przyszłość, bo jednak, tak jak mówię, na to są dowody w postaci tych pucharów, jak również to, iż w takich okolicznościowych, dużych turniejach ci zawodnicy, którzy wywodzą się tutaj z Górnika Wesoła, osiągają bardzo dobre rezultaty.
Górnik Wesoła, przyjaciel Skat Klubu Amicus i od tej chwili Koła Łowieckiego Trop.
Tak jest. Witamy pana w uroczysku naszym leśnym. Proszę, wręczam puchar.
Bo tak z boku jakby się obrócił do zdjęcia.
Tak, żeby, tak, żeby tutaj ten puchar zawsze panu przypominał las i same przyjemne chwile.
O tak, tu do zdjęcia.
W imieniu swoich przyjaciół, bo tak mogę powiedzieć, a zapraszam chętnych, którzy chcieliby brać udział tutaj w turniejach, bo akurat teraz są wakacje. Teraz przebywamy, bo, bo jest tutaj turniej o Puchar Lata, ale w czasie sezonu co piątek o godzinie siedemnastej tutaj na terenie stadionu Górnika Wesoła rozgrywane są sekcyjne, sekcyjne treningi. Już serdecznie Państwa zapraszam na ten duży turniej, który mam nadzieję, że wejdzie na stałe do historii Górnika Wesoła. Mam tutaj na myśli ten memoriał pana Norasa. Skądinąd czuję to tak jak gdyby w kościach, że sponsorzy, którzy już się w jakimś sensie zadeklarowali działaczom, gwarantować będą wysoki poziom, no mam nadzieję przepiękne nagrody, co za tym idzie i e, dużo uczestników, a tak jak już przez cały czas mówię, no, no warunki tu są cudowne i w imieniu właśnie działaczy Górnika Wesoła i swoim własnym już Państwa zapraszam na imprezy, które będą się tutaj odbywały. Gwarancja stuprocentowa, jeśli chodzi o organizację, o nagrody. Jeszcze też dodam, bo akurat tak wzrokiem trochę popatrzyłem, są tutaj również i działacze, i zawodnicy e, Sokoła Imielin, czyli Państwo macie tutaj dokładny obraz tego, jak się tworzy jedną wspólną rodzinę pod hasłem Skat. A Skat to, co Państwo wiecie już, ja nie myślę, że nie odkrywam Ameryki, że nie każdy może być sportowcem w ścisłym tego słowa znaczeniu. Mam tu na myśli lekkoatletym, piłkarzem, a Skat daje to, iż można na tym samym poziomie intelektualnie rywalizować w mistrzostwach czy okręgu, czy mistrzostwach Śląska, czy mistrzostwach Polski, czy mistrzostwach świata i Europy, czego dowodem są te sukcesy, iż tu właśnie też niedaleko Właśnie w Lędzinach jest mistrz świata seniorów Skalpe, pan Kołodziejczyk, czyli ta cała działalność tych wszystkich ludzi, bo ja powiem wszystkich ludzi Skata, doprowadziła do tego, iż już w własnym e, e, gronie mamy mistrza świata e, seniorów, mistrza e, świata juniorów, tutaj to nasz kolega z Amikusa i mistrza Europy e, z, jeśli z pewnością z Wisły. Mam tutaj na myśli Sebastiana Grzyba. On był wtedy zawodnikiem Barbary Chorzów. No i wywalczył taki zaszczytny tytuł mistrza Europy. To był dwa tysiące piąty rok. Mało tego, chcę powiedzieć, że nasi bardzo dobrzy zawodnicy, którzy już wcześniej uczestniczyli w Mistrzostwach Świata i Europy, mieli bardzo trudno i w ogóle nie dostawali się do finałowej szesnastki, czy to na Mistrzostwach Europy, czy na Mistrzostwach Świata. A właśnie Sebastian, uczestnicząc pierwszy raz w tak dużej imprezie, dostał się do tej szesnastki i grał z najlepszymi graczami świata.